Cześć, witam wszystkich na kanale Pierwszy Grosz, czyli miejscu, w którym dowiecie się, jak i gdzie zarabiać swoje pierwsze pieniądze, wykorzystując do tego internet. No i dzisiaj mam dla Was stronę, która jakiś czas temu już była u mnie na kanale omawiana, więc do takiego szerszego omówienia tej strony zapraszam właśnie do tamtego filmu, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Tam macie wszystko pokazane, jak i co tutaj należy robić, żeby móc sobie tutaj zarabiać. Plus dodatkowo na tej stronie jest taki bonus powitalny, w którym dostajemy darmową skrzynię. No i za otworzenie tej, tej skrzyni możemy wygrać nawet do dwustu pięćdziesięciu dolarów, więc warto sobie spróbować, bo nawet jeżeli mielibyśmy z tej strony nie korzystać, to może nam coś fajnie, fajnego, atrakcyjnego wpaść i tak naprawdę otwierając tylko taką skrzynię, ten bonus powitalny możemy sobie z tej strony wypłacić. Także link do, do takiego szerszego opisu tej strony macie na pewno w opisie filmu, a ja dzisiaj Wam pokażę ofertę właśnie na tej stronie, na której można zgarnąć ponad trzydzieści pięć dolarów, co w przeliczeniu na, na nasze polskie złotówki wychodzi prawie sto pięćdziesiąt złotych za zrobienie jednej oferty, a wypłaty w sumie na tej stronie są tak naprawdę od pięciu dolarów, więc za wykonanie takiej jednej oferty, takiego jednego zadania mamy tutaj właśnie możliwość zarobienia stu pięćdziesięciu złotych tak naprawdę za darmo, grając sobie grę. A o jaką grę chodzi? No to co, po zare-, po zarejestrowaniu się na tej stronie, jeżeli jeszcze nie macie konta, to też link znajdziecie w opisie filmu. Mamy tutaj nasz panel główny, no i mamy różne, różne oferty, różne zadania do zrobienia. No i szukacie sobie tutaj w tej, na tej ścianie ofert gry o nazwie Raid Shadow, Shadows Legends. No i klikacie sobie tutaj w start tej oferty, to jest gra na Androida, nie wiem jak to jest na iOS-a, ale na pewno mam tutaj, widzimy zakładkę, że na Andro-, na Androida tą grę można grać, więc, więc bardzo ważną jeszcze też wiadomością jest chyba taka, że, że nie, może, nie mogliście wcześniej w tą grę grać, żeby, żeby dostać tutaj nagrodę, więc jeżeli ktoś już grał gdzieś tam sobie w przeszłości w tą grę, no to raczej, raczej ta oferta nie jest dla niego, no bo po prostu nawet po wykonaniu tego zadania, które, które, które jest w tej grze zawarte, no to po prostu tego naliczenia tej nagrody nie dostaniecie, no bo już po prostu na przykład macie to zadanie ukończone grając, grając jakiś czas temu po prostu i, i po prostu szkoda marnować czasu, więc jeżeli nie graliście, no to możecie sobie tutaj właśnie te trzydzieści pięć dolarów spróbować odebrać. I jak to zrobić? No to co, klikamy sobie tutaj Start Offer. No i musicie być oczywiście zalogowani na Androidzie, no bo to grając na, grając na komputerze to nie przejdzie. Musicie po prostu się zalogować na tą aplikację, ściągnąć tą aplikację z Google Play'a, no i tam po prostu, tam po prostu tą grę ściągnąć i zacząć robić zadanie. Ale zanim jeszcze tutaj pokażę Wam, co trzeba tutaj zrobić, no to dodatkowo za to, że, że sobie tą grę ściągniecie, znaczy nie tą grę, a tą aplikację sobie ściągniecie na, na Wasz telefon, to dodatkowo dostajecie tutaj piętnaście centów do Waszego konta, a tutaj w sumie wypłaty są, tak jak powiedziałem, od pięciu dolarów na PayPala, także, także za, zawsze warto sobie to troszkę przyspieszyć, ściągając jakieś tam aplikacje, czy jakieś to, te zadania na tej stronie wykonywać. No ale dobra, przechodząc sobie tak już do tematu, klikamy sobie Start Offer, no i tutaj mamy tą właśnie grę, no i mamy zadanie, które musimy tutaj zrobić. Widzimy, jest, jest tutaj nagrodą, tutaj jest ponad trzydzieści pięć dolarów. No i mamy kroki, jakie należy tutaj wykonać w tej grze, żeby, żeby zaliczyć to zadanie i żeby dostać wynagrodzenie. No to widzimy, że musimy tą grę zainstalować i otworzyć jakieś dwie, dwa shardy, czyli jakieś tam pewnie skrzynki albo coś w tym stylu. I mamy na to czternaście dni, czyli czternaście dni, żeby po prostu te shardy spróbować sobie w tej grze otworzyć. Oczywiście na, na YouTubie znajdziecie różnego rodzaju poradniki, jak to zrobić najszybciej, w najkrótszym czasie, także po prostu ściągacie tą grę, albo najpierw patrzycie, oglądacie jakiś tam właśnie poradnik dotyczący tych shardów. No i po obejrzeniu takiego poradnika, ktoś tam Wam właśnie w tym, w tym filmie tłumaczy, jak to zrobić w jak najkrótszym czasie, no to wtedy możecie sobie przejść właśnie na tą stronę, kliknąć na Waszym telefonie Start Offer, no gra Wam się po prostu ściąga. No i po, po ukończeniu tego zadania te trzydzieści pięć dolarów są przelewane na Wasze konto, na właśnie na FreeCashu. No i wtedy możecie sobie po prostu gdzieś przejść do opcji wypłatami i tą wypłatę zlecić, no bo tak naprawdę wykonacie pewnie tą ofertę dużo szybciej niż w te czternaście dni. Wtedy sobie tu klikacie w zakładkę Cash Out, no i macie różnego rodzaju opcje wypłatą. Tak jak powiedziałem, minimalna wypłata to jest pięć dolarów i można sobie tutaj właśnie skorzystać z opcji wypłaty na PayPala. A jeżeli chodzi o inne metody wypłat, to jak widzimy, są tu też kryptowaluty, jakieś karty podarunkowe na Netflixa, konta Netflix, Spotify i jakieś inne, można sobie nawet jakieś skórki w grach odebrać. Także musicie sobie tutaj zrobić rozeznanie, czy, czy po prostu najlepszą opcją do wypłaty jest PayPal, czy po prostu jakieś inne, inne zewnętrzne też opcje do, do wypłaty. Także myślę, myślę, że z mojej strony to będzie tyle, no bo tutaj Wam tak szczegółowo chciałem po prostu przedstawić tą jedną ofertę, która, tak jak powiedziałem, jest warta jak na dzień dzisiejszy przy, przy tym, przy tym kursie dolara na złotówki jest to około sto pięćdziesiąt złotych.
Także można sobie troszkę, troszkę zgarnąć. Póki ta oferta jest oczywiście aktywna, bo ona może też w każdej chwili zniknąć, jeżeli dużo osób tą ofertę wykona, no to ona po prostu z tej strony zniknie, także, także nie czekajcie, jak ktoś jest chętny, ktoś ma dużo czasu, lubi sobie w takie klikanki gdzieś grać na, na telefonie, no to ta, ta oferta jest właśnie dla, dla takich osób. Także myślę, że tak jak powiedziałem, z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, widzimy się, słyszymy się w kolejnym filmie. No i co? Do zobaczenia. No i cześć.